Hej, dziś chcę Wam pokazać, jak zrobić proste profilowe w Pixlr Editor. A więc tworzymy nowy obrazek. Szerokość 250, wysokość 250. Mamy taki no małe pole do popisu, że tak powiem. I teraz sprawa jest bardzo, bardzo, bardzo prosta. Mianowicie teraz robimy takie tło, jakie chcemy mieć na naszym profilowym. W moim przypadku chcę mieć zielone tło. O takim. Dobrze. Zielone tło. I teraz pierwszą literkę nazwy mojego kanału, ok. Wielkość jaka tam chcecie, ja biorę największą, bo wtedy jest to widoczne. I czcionkę także robimy jaką tam chcemy. Albo nie. O, dobrze. To już wygląda fajnie. Teraz klikamy zachowaj. Dobrze. Zapisujemy to do nas. O, dobrze. I teraz klikamy nowy obrazek. Tutaj także 250. Takie same wymiary jak tam. I już. Mamy to samo tak naprawdę, ale zaraz będziemy edytować. Efekt, który nadamy, będzie dość łatwym efektem. A mianowicie bierzemy tu smużenie. Może weźmy sobie 25, takie małe. I będziemy to ciągnąć tak do góry. Po wszystkich krawędziach. Tak, żeby to się trochę wydawało, jakby to właśnie był taki jakby dym, który tworzy tą literę. Przy mojej czcionce to wtedy czcionka trochę zginie przy tym, ale efekt będzie naprawdę, naprawdę fajny i taka profilowa jest dobra dla Na pewno chłopaków, bo wiem, że chłopacy lubią takie efekty. Dla dziewczyn może mniej, ale może jak jakieś kolory się da bardziej dziewczynce, to też będzie dobrze. No i tak, ja jestem już przy końcu. To nawet, o widzicie, dla dziewczyn może to być taki efekt jakby włochaty, bo jak widzicie, to wygląda jak taka włochata literka i to jest naprawdę fajne. Trochę tu przedłużę, bo to nie wygląda jak litera Z, a co ma być litera Z? Pierwsza litera mojego kanału. I tak wygląda moja gotowa literka. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę. I pa! Do zobaczenia!